Witajcie, moi drodzy. Taką informację ciekawą i bardzo ważną, myślę, dla Was mam, bo wszyscy się tak cieszą, że nasz pan Nawrocki, ten nasz nowy prezydent, no, że on tam zawetował, co chciał ten nasz piękny rząd, tak, że tam dalej płacić tym Ukraińcom za 800 ludzi i tak dalej. No, ja nie wiem w ogóle, dlaczego ludzie głosują na PiS i PO. Dla mnie to jest jakaś choroba chyba po prostu psychiczna, bo jeżeli widzimy, że no to nie są partie propolskie, tak, no jeżeli ktoś, i to jeszcze pan Dudenko, ja go nazywam Dudenko, i pamiętam jak tutaj, no zresztą mam taki filmik, tak jak oni tam, jak się zaczęło ten cały cyp tam i pan Duda, przepraszam, Dudenko jeszcze pojechał na te i mówi, że on wpuszcza wszystkich jak leci, tak, bez żadnego sprawdzania. No to wyobraźcie, kto, że tak powiem, do naszego pięknego kraju mógł się dostać, tak, więc no w normalnym przypadku to pan Dudenko powinien stanąć jednak przed sądem, no bo przecież bez sprawdzania, kto się przedostał przez granicę i wszystkich przyjmuje, a zresztą przy okazji nie rozumiem i naprawdę nie rozumiem, jak Polacy mogli przyjmować tych wszystkich ludzi, tych wszystkich Ukraińców pod swoje domy, dawać im jedzenie, wszystko za darmo, wszystko za darmo. No i dzisiaj niektórzy, znaczy no niektórzy, no większość myślę, że widzi, że to jednak no było no nie w porządku, no, tak się po prostu nie powinno robić, bo to jest głupota. Wszystkich przyjmować jak leci. Jeszcze niektórzy przyjeżdżali tam własnymi samochodami na granicę, tak? Przyjeżdżali na granicę i tam zabierali pod swoje to. No, totalna głupota, totalna głupota. Macie tyle własnych, że tak powiem, osób, tyle jest osób, jak na przykład, nie wiem, chodzę do kościoła, no i wychodzę z kościoła i widzę, że siedzi przed kościołem biedny człowiek. Biedny człowiek siedzi i tu zbiera pieniążki, bo nie ma, bo prosi tam o jakąś jałmużnę, prawda? No jego nikt nie weźmie pod swój dach, jemu nikt nie da pieniędzy jakimś tam, no nie wiem, no nie chodzi o nawet jakieś tam grubsze pieniądze, tak?
Ale jemu nikt nie da jedzenia, jego nikt nie weźmie. A przecież to są wasi, że tak powiem, no to są Polacy, tak, no to nie są, nie wiem, no. No nie wiem, no dlaczego Polacy nie uczą się na swoich błędach, dlaczego nie przyjmują do domu własnych obywateli, tak? Jeśli widzisz, że masz na przykład jakiegoś bezdomnego i on stoi pod kościołem i żebra, no to weź go w takim razie do domu, tak? A nie, że tak powiem, Ukraińców, którzy jeszcze, że tak powiem, no pokazują nienawiść wobec, tak prawda, wobec Polaków, no to dlaczego wy ich, że tak powiem, braliście pod własne domy? No ja tego nie rozumiem, ja tego naprawdę nie rozumiem. Więc teraz tak. Uważajcie, bo będzie bardzo ciekawy. Teraz mamy taką sytuację, że no oczywiście pan nasz prezydent no, postąpił poprawnie, ponieważ no tamtym Ukraińcom skasował te 800+, prawda, którzy nie pracują. Ale o co chodzi? Chodzi właśnie o to, żeby napuścić tych Ukraińców, którzy teraz tutaj przyszli no się przedostali powiedzmy przez granicę, pan Dudenko ich wpuścił jak leci bez kontroli, tak. Więc chodzi o to, żeby te osoby napuścić teraz przeciwko Polakom. Tak. I zobaczcie, bardzo ciekawy, naprawdę bardzo ciekawy filmik chciałem wam puścić i teraz sobie posłuchajcie, o co tutaj tak naprawdę chodzi, bo właśnie to się może zdarzyć i będziemy mieli Wołyń 2.0. Sądzicie, że to się nie może zdarzyć? Ja myślę, że się właśnie może zdarzyć. To się właśnie może zdarzyć i to własna głupota Polaków, ci, którzy pomagają, przede wszystkim władz, czyli ten pan Dudenko, który ich wpuścił, ale on sądzę, że on ich wpuścił specjalnie, bo gdyby to normalnie zrobić, to można by zrobić, nie wiem, jakieś, przynajmniej jakieś centra, że tak powiem, dla uchodźców, przez który każdy musi przejść, zarejestrować i tak dalej, prawda? A nie brać ich. I Polacy, którzy bezpośrednio i do domów swoich przyjeżdża, że tak, ja rozumiem, jeżeli ktoś jest na przykład, nie wiem, no, jakaś starsza osoba, jakaś matka z dzieckiem, jak najbardziej, ale widzimy chyba wszyscy, co się dzieje, prawda? A z drugiej strony macie chyba własnych swoich obywateli, którzy też potrzebują pomocy i ja jakoś nie widziałem, żeby bezdomnych ktoś, jakiś Polak, Podjechał pod kościół i tam, jak widzi jakiegoś bezdomnego siedzi i że tak powiem, żebrze, to żeby go wziął do domu. Widzieliście coś takiego, więc ja tego po prostu nie rozumiem. A teraz popatrzcie sobie dokładnie, o co tutaj może chodzić, bo właśnie ku temu zmierzamy. Zobaczcie sobie.
Nie wiem, czy wiecie, ale w Australii jakieś 20 parę lat temu przebywał pan Adam Michnik i tam na spotkaniu, no Szechter, bardzo dobrze, wróćmy do prawdziwych nazwisk. Pan obecnie Michnik spotkał się z dziennikarzami. Jeden z dociekliwych dziennikarzy zapytał go wprost: proszę pana, a co będzie, jak Polacy się dowiedzą prawdy o was, że wy rozkradliście Polskę? Wy, czyli Żydzi. To w ramach tej transformacji ustrojowej. No wiadomo, Polacy teraz po śmietnikach chodzą. Wyobraźcie sobie, co odpowiedział? Że jesteśmy w stanie uruchomić wtedy w ciągu 2 miesięcy, tak precyzyjnie podał datę, w ciągu 2 miesięcy uruchomimy Ukraińców na Polaków. Napuścimy ich. Kochani, może mnie Adaś Michnik podać, czy Szechter do sądu, ale wtedy się znajdą świadkowie z Australii, którzy o tym mówili. Między innymi ja to wiem od Zygmunta Wrzodaka. Wyobraźcie sobie, że to się na naszych oczach dzisiaj realizuje. Oni ściągnęli sobie posiłki i to tych wyszkolonych w banderyzmie, w ideologii banderyzmu. Oczywiście Bandera to nie był jeden tylko, to był tylko sztandar, bo za nimi byli inni, Bulby, nie Bulby i wszyscy inni, te między innymi Eneje. Dla mnie jest przerażające, że młodzież się bawi przy zespole muzycznym, który za bohatera swojego i jako nazwę swojego zespołu wziął pseudonim bandyty zbrodniarza Eneja, pułkownika. On Szykunowicz, czy jak on się tam nazywał, pułkownik Wojska Polskiego, który mordował między innymi Polaków, bardzo lubił głowę kłaść naszym żołnierzom na pieńku. To była jego ulubiona metoda.
Tak więc, jak widzicie, no, jesteśmy szykowani na Wołyń 2.0 i nasze, że tak powiem, elity, które nie są elitami polskimi, one nam właśnie szykują takie, no, taki właśnie prezent, jak tutaj, prawda, żeśmy usłyszeli. Będziemy mieli Wołyń 2.0. Więc wszystkie te, no, można by powiedzieć, no, z jednej strony jak najbardziej poprawne zachowanie tutaj, że tak powiem, pana prezydenta. Z jednej strony, no, skasowanie tych 800 plus i przywilej, bo oni nie powinni dostawać żadnych, a już w ogóle nie PESEL nie powinni dostawać, więc, a w ogóle już nie powinno się im No, dobra, już nie mówię. Więc no to jest, zobaczcie sobie tak przy okazji, kto pracuje na przykład w różnych tam urzędach, tak? Kto jest dużo, w wielu miastach jest tak, że właśnie w urzędach pracują Ukraińcy. I ja się zastanawiam, dlaczego oni tam pracują. Tak? Więc jeśli na przykład Polak pójdzie do urzędu i Ukrainiec powie, no proszę pana, tam tego, no tu pan musi stać w kolejce, bo ja tu muszę obsłużyć mojego, że tak powiem, brata, tak, z Ukrainy. Więc my jesteśmy teraz we własnym kraju, stajemy się osobami drugiej klasy, tak? Jesteśmy po prostu, nie jesteśmy panami we własnym kraju. I ja się dziwię, ja się naprawdę bardzo się dziwię, że Polacy jeszcze głosują na PiS i PO z przystawkami. Bardzo się dziwię. A z drugiej strony to ja nie wiem, czy Konfederacja, czyli ta od pana Mentzena, tamta, bo od pana Grzegorza Brauna, no tam mam nadzieję oczywiście, że nie, ale tak ta Konfederacja tam ze strony pana Mentzena, czy to nie jest przypadkiem tak, że to jest właśnie kontrolowana, tak, że ona jest kontrolowana, ta, jak się nazywa, opozycja, po prostu, że jak nam się nie podoba, to że będziemy głosować na tą Konfederację od pana Mentzena, no i że wszystko zostanie oczywiście tak jak było, jak najbardziej, no bo nie może się zmienić, nikt nie może być pociągnięty do odpowiedzialności od PiSu i PO, bo co by to było, prawda? Jeśli by na przykład postawić pana Dudenkę pod sądem i na przykład cały PiS i PO za to, co zrobili, za wprowadzanie na przykład no, nam tych różnych osób, tak, ten pakt migracyjny, co już widzimy, chyba że w każdym mieście już no, robi się raczej niebezpiecznie, już się nie no raczej dzieci się już nie wypuszcza wieczorem, tak, no już panie nie wychodzą tak bez ochrony, na jakieś tam dancingi, no bo to się ma, zresztą no, jak tam kto lubi, prawda? Więc no, generalnie jesteśmy szykowani na Wołyń 2.0 i tutaj bym właśnie bardzo uważał, bo z jednej strony wszyscy tak tutaj no, dobrze mówią o panu Karolu, tak, o naszym prezydencie. No ale z drugiej strony nie wiadomo właśnie, jakie te będą skutki, więc ja bym radził, że tak powiem, no wszystkich Ukraińców, no po prostu niestety wydalić z kraju, ale rozumiem, że są również i jednostki, które jak najbardziej potrzebują pomocy. No, widziałem taki program na przykład, gdzie taka biedna pani, naprawdę biedna pani z Ukrainy, która potrzebowała pomocy i ona chodziła właśnie na przykład do tych takich, do jadalni dla bezdomnych i tak dalej, więc no jej ta pomoc była naprawdę potrzebna, ale w większości bym powiedział tak 90% to ci Ukraińcy, oni tutaj po prostu tej pomocy nie potrzebują i powinno się, no niestety, bo jesteśmy, robi się kraj dwunarodowy, tak? Więc jeśli się robi kraj dwunarodowy, no to dwa narody nie mogą, że tak powiem, współistnieć pokojowo, jeśli są takie animozje, jeśli mamy po prostu takie problemy już historyczne, tak właśnie z tymi Ukraińcami. Więc no, może się właśnie zdarzyć, że będziemy mieć po prostu Wołyń 2.0, tak? Więc bardzo, bardzo przestrzegam. I no, problem narasta, problem będzie coraz, coraz bardziej, że tak powiem, się rozwijał, więc może być bardzo nieciekawie.